Rzędy skrócone metodą SHADOW WRAP na lewej stronie robótki. Przerabiamy oczka na lewo aż do momentu, w którym chcemy zrobić nasz rząd skrócony metodą SHADOW WRAP. To na przykład będzie tutaj w tym miejscu. Nim odwrócę na drugą stronę, muszę wykonać to oczko shadow metodą SHADOW WRAP, czyli ponieważ jestem na prawej stronie, więc nitkę muszę mieć z przodu robótki. Przekładam sobie to oczko, do którego tutaj w tym miejscu, gdzie mam zrobić ten SHADOW WRAP, to oczko przekładam sobie na drut lewy, prawy. Drutem lewym podnoszę sobie tą nitkę z poprzedniego rzędu i przerabiam ją na lewo. I teraz te dwa oczka, to co dopiero co przerobiłam i to, które tylko przełożyłam z nitką z przodu, przekładam z powrotem na drut lewy. I to wykonałam mój SHADOW WRAP na stronie lewej. Teraz, aby kontynuować, odwracamy i kontynuujemy już oczka prawe na prawej stronie do końca rzędu. Jeżeli chcemy zamknąć nasz SHADOW WRAP, czyli przerobić na następny rząd na następnej stronie, czyli tutaj mamy ten nasz SHADOW WRAP, to są tak, widać ewidentnie, że tutaj z jednego oczka, czyli z tej jednej takiego kołnierzyka, wychodzą dwa. To jest nasz SHADOW WRAP, który przed chwilą zrobiliśmy. Więc przerabiając na następnej stronie, przerabiamy wszystko na lewo i ten SHADOW WRAP też przerabiamy na lewo. Zaraz Wam pokażę jak. Przerabiamy go jako jedno oczko. Czyli jestem teraz przy tym podwójnym oczku. Przerabiam je na lewo, te dwa oczka razem. Tak samo jak pozostałe, tylko że dwa razy. I dalej kontynuuję do końca rzędu. I tak to wygląda na stronie prawej.